Grażyna Kulczyk gorzko o życiu z byłym mężem. Latami milczała o tym, jak ją traktowano. Grażyna Kulczyk i Jan Kulczyk rozwiedli się w dwa tysiące szóstym, ale przeszłość wciąż ją prześladuje. Co ujawniła w nowym wywiadzie? O małżeństwie mówi teraz z wielką goryczą. Dlaczego Grażyna Kulczyk i Jan Kulczyk się rozwiedli? Grażyna Kulczyk i Jan Kulczyk byli małżeństwem przez trzydzieści trzy lata. Początkowo żona towarzyszyła mu przy tworzeniu finansowego imperium. Kiedy jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku na świecie pojawiła się ich córka Dominika, Grażyna porzuciła pracę na uczelni, by zajmować się domem i dzieckiem. Trzy lata później urodził się Sebastian. Żona miliardera źle czuła się z wiecznie nieobecnym mężem. W końcu postanowiła zmienić tę sytuację. Rozpoczęła własne biznesy, jak import rowerów z Tajwanu, a później inwestycja w Stary Browar w Poznaniu. Miejsce otwarto w dwa tysiące trzecim roku, kiedy Grażyna miała już opinię mecenaski sztuki. Trzy lata później, w dwa tysiące szóstym, jej małżeństwo z Janem się rozpadło. Rozwód i podział majątku odbył się w Londynie. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Joanna Przetakiewicz, wieloletnia partnerka biznesmena, zdradziła, jakie były kulisy rozstania Kulczyków. To był Armagedon. To była sytuacja szalenie trudna i przykra, bo prawdą jest i nie mam co tutaj ukrywać i opowiadać bajek, że to z mojego powodu tak się stało. A mogłabym opowiadać, że od dawna może już się nie rozumieli, może nie do końca chcieli być ze sobą, skoro tak się stało. To nie jest prawda, to są bzdury. Ja nie mam zamiaru tutaj udawać świętej i opowiadać, że tak się stało, a to w ogóle nie jest moja wina, mówiła Przetakiewicz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w rozmowie z Pudelkiem. Co działo się z żoną Kulczyka po ich rozwodzie? Grażyna dopiero teraz zdobyła się na prawdziwą, pełną goryczy szczerość. Co zrobiła Grażyna Kulczyk po rozwodzie z Janem? Grażyna i Jan Kulczykowie przed rozwodem pojawiali się na listach najbogatszych Polaków razem, jako małżeństwo współtworzące fortunę. W dwa tysiące siódmym roku, po podziale majątku, w plebiscycie Wprost, po raz pierwszy pojawiła się samodzielnie, na dwunastym miejscu, z majątkiem szacowanym na trzysta dwadzieścia milionów złotych.
Przez lata jej fortuna wyraźnie wzrosła. Forbes w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wycenił jej majątek na jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych. Z kolei tygodnik Wprost szacuje tę kwotę na jeden i dziewięć dziesiątych miliarda. Czemu Grażyna zawdzięcza tak gigantyczne kwoty? Wszystko oczywiście zaczęło się od umiejętnego inwestowania w sztukę. W dwa tysiące piętnastym roku sprzedała stworzoną przez siebie słynną inwestycję w Poznaniu, czyli Stary Browar, za dwieście dziewięćdziesiąt milionów euro. Jako mecenaska sztuki Kulczyk stworzyła G K Collection, wycenianą na sto milionów euro. W kolekcji znajdują się dzieła polskich i zagranicznych twórców. Poza tym stworzyła Muzeum Susch w Szwajcarii, gdzie można podziwiać część jej zbiorów. Oczywiście na jej majątek składają się także liczne nieruchomości w kraju i za granicą. Teoretycznie nie ma na co narzekać, a jednak jej najnowszy wywiad jest pełen goryczy. Opowiedziała w nim, jak na jej życie wpłynęło małżeństwo z Janem Kulczykiem. Grażyna Kulczyk gorzko o małżeństwie z Janem Kulczykiem. Grażyna jeszcze przed rozwodem w dwa tysiące szóstym roku prowadziła własne biznesy i inwestycje. Od dwa tysiące siódmego roku była już samodzielnym bytem w branży. W przeszłości bardzo długo dla świata była jedynie tłem przynależnym do męża biznesmena. W nowym wywiadzie dla Forbes opowiedziała, jak się wtedy czuła. Teraz już jest więcej takich przykładów, to bardziej oczywiste. Ale wtedy? Zwłaszcza że byłam w takim układzie, który z jednej strony był fantastyczny, bo byliśmy takim biznesowym i rodzinnym dream teamem, ale z drugiej odbierał mi podmiotowość i samodzielność, wyznała. Sam Jan Kulczyk zmarł dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego roku w Wiedniu. A mimo to jego duch w sposób symboliczny wciąż ją prześladuje. Zarówno w przeszłości, jak i teraz, musiała radzić sobie w świecie zdominowanym przez mężczyzn, którzy zwracali uwagę na jej męża. I tak słyszę, że byłam tylko przykrywką dla mojego męża. Mogłabym polecieć na księżyc, a ludzie i tak widzieliby twarz męża pod maską kosmonauty. To boli. Wciąż się to za mną ciągnie. Bo to było tak nieprawdopodobne, że kobieta w tamtych czasach mogła samodzielnie osiągnąć sukces, ogłosiła Grażyna. Pozostaje mieć nadzieję, że kiedyś ta sytuacja wreszcie się zmieni.